Cześć, witajcie, z tej strony Danixtube, a to jest pierwszy odcinek z LS-a 15 na Boluśowie V7. Nie wiem, chyba nazwę tą serię od zera do farmera. No to zaczynamy. Pokażę na razie moje maszyny. Tu jest jakiś agregat. Nie znam farm tych, ale tu Bomet agregat, pług pięcioskibowy chyba, czekajcie. Tak, pięcio, pięcio. Tu mam taki agregacik sobie zakupiłem, żeby było, że mam coś nowszego. Tam wam pokażę. Jezu, chyba wrota otworzę duże. No, mówię, tu jest ta Unia Max. Tylko żeby wyglądało, że mam coś więcej, a nie tylko coś. Tu jest Ursus 902. Siewnik Poznaniak. Zrzutnik nawozu ZDT. Jakiś nowy Wesil, nie wiem. Presa Sipma. Bizon ładny. Tylko że tu trochę się nie mieści. No. Dobra. Dalej mam... A na mapie to te błyszczące takie są. To są monety, bo to jest Boluśowa V7.1. Tu jest opryskiwacz. Tu gnojara. Pronarka. I Zetor 10145 z turem. Nie wiem, link do modów. Może podam w opisie, tu są widły takie. Mepro Z. I działający piec. I Karchera zakupiłem. To chyba pojedziemy siać, nie? To jest na Poznaniaka. Tu postaram się grać realnie. Jak czy mu, no wiecie, jak z małego rolnika stać się ogromnym farmerem z najlepszymi maszynami itp. Chciałem grać na kierownicy, ale Gram na klawiaturze. Wyłączę sobie. Pojadę z pierwszej kamery. Zasieję chyba pszenicę na początku, żeby mieć słomę. Dobrze, tu. Działa? Nie wiem, pierwszy raz używam tego siewnika. Chyba się. To jedziemy. Tempomat sobie ustawię. Albo nie, tak pojadę ogólnie chyba wolniej. Ładnie. Bolusiowo. Chciałem nagrać z południowej Turyngii, ale zdecydowałem, że będzie Bolusiowo po... Nie wiem, jak to nazwać, nowe Bolusiowo. V7. Siejem. Tyle tu tego jest. Ja nie wiem, gdzie to mam... O, patrzcie, moneta. Jak będę widział jakąś monetę, to będę zbierał. Wtedy ich mniej na mapie będzie. Jak uzbierałem 10, to taki się zrobił. A pojadę z taki. Trochę. Jadę krzywo. Jakie słabe hamulce ma <clears throat> ta 902. Ogólnie chyba będzie trzeba odmalować 902. Na czerwony kolor mi się tego podobają tej 902. Ale nie będę narzekał. W tym odcinku będzie sianie głównie. W następnym będą chyba będę nie wiem, nawóz, o nawóz, albo nie, najpierw opryski. Nie wiem, jeszcze to zobaczę. Zobaczcie w następnym odcinku, co będzie. A teraz siejemy. Wybrałem to pole, ale ma słabe hamulce i to obok domu. Na odcinek. Poza odcinkiem też zasieję jakieś. I będę inne opryskiwał. Ja się Poznaniak ubrudził. Stare maszyny.
Bierze, bierze, nie zabrało mi. Zasiało, zasiało. Krzywo sieje. I to jak? O, ogólnie już mówię, czemu mnie tak długo nie było na YouTubach. Ale zbytnio mi się nie chciało. Ale teraz już chyba powrócę do jakieś 2 odcinki w tygodniu, tak. No tak, bo będę wrzucał. No, to już zacznę hamować, bo 902 ma słabe hamulce. Pajak wyrobił. Zaś jak tu przyjadę, będzie trzeba zrobić poprzeczniak już. Nie światło, tylko opuść. Okej. O Jezu, jak krzywo zabrało. Jedziemy. Na kierownicy na pewno bym sobie łatwiej ustawił tempo, nawet zmniejszał, zwiększał, ale pojadę tak jak on może najszybciej. No, nie to. Ile pojedzie na tym tempomacie? Tyle je... Ja nie mogę. Co ja robię? Zamiast C duszę V. Ja wolę siać, wolę z tej perspektywy. Ogólnie nagrywam to w niedzielę 17, chyba 17 i za tydzień już będą miesiąc wakacji. Jak ten czas szybko leci. A tu zapomniałem zrobić, żeby poprzeczniak. Ojaj. Mało realizmu. Ja no, coś realizmu na pewno w tą grę wsadzę teraz.
Tylko że akurat samo mi sieje poza... Ogólnie do tego nagrania już podchodzę czwarty raz. Albo mi przerwał action nagrywanie. Albo skraszowało mi LS-a, mi dwa razy skraszowało i dwa razy action przestał nagrywać. Ja nie wiem, doszło do minuty 54 i dalej nic. Mam nadzieję, że teraz się wszystko dobrze nagrywa. Bo jak nie, to się wkurzę. Muszę zobaczyć. Buraki to... Pytanie, co może być tu? Nie wiem, spróbuję zasać to. Ciekawe, co mi urośnie. Czekaj, zrobię ten kawałek i się okaże. Bo mam pod ich chyba, nie? Jak ja mam ogólnie? Żyto, owies, klej, lucerny, nie. Tu jest pszenica. Ogólnie ucięło mi nagranie, więc ja by zasiałem to pole, pomyślałem, że się wszystko dobrze nagrywa. Teraz sprawdziłem, mi ucięło to, jak tu siałem. Ja byłem Danixtube, subujcie mój kanał, lajkujcie, no i piszcie w komentarzach, co mam jeszcze poprawić. No to cześć i nara.